E, O dziwo czułam większy luz. Przy drugiej miałam tą presję, że o kurde, przegrałam pierwszą, jak przegram drugą, to już, to już jest trochę przypał, więc e, o wiele większy stres miałam przy drugiej walce. Mam nadzieję, że przy trzeciej będzie e, e, luźniej, że już nie muszę w sumie, no raz wygrałam, raz przegrałam, teraz zobaczymy jak będzie, ale em, no druga, druga walka gorsza była, jeśli chodzi o wejście. To chyba był najbardziej stresujący moment w moim całym życiu, samo wejście.
A czułaś różnicę umiejętności pomiędzy pierwszą walką a drugą, czy było mniej więcej podobnie?
E, czułam, ale w momencie, kiedy stałam na zapleczu, już gotowa do wyjścia, nagle poczułam się, jakbym nic nie umiała, jakbym kompletnie wszystko zapomniała, jakbym, jakbym miała umiejętności gorsze niż przy pierwszej walce. Strasznie. Ja nie wiem w ogóle, to stres, to był stres, ale no strasznie się czułam tam z tyłu.
A to teraz oprócz y, nagrywania, jakby pracy w internecie jako influencerka, youtuberka, zajmujesz się treningami? Jesteś w treningu?
E, tak, staram się trenować e, regularnie. Chodzę na indywidualne z Adamem około trzy razy w tygodniu. Na grupowe trochę mniej teraz, ale e, chciałabym zacząć więcej też, żeby mieć tak pięć treningów w tygodniu.
Czyli rozumiem, że w kolejnych walkach cię zobaczymy, bo wiem, że gala kolejna jest 17 września w Gliwicach, czyli być może się pojawisz, czy jeszcze nie wiadomo?
Ja bardzo bym chciała, ja bym chciała, ale e, jest troszeczkę problem z przeciwniczkami. Ja mam dwie dziewczyny na oku i obie nie za bardzo chcą walczyć z tego, co słyszałam, więc to zależy teraz od nich.
A to skoro nie chcą walczyć, to możesz powiedzieć, kto to jest?
Eee, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czy, Wiesz, kamery są wyłączone, oni tak nie chcą walczyć, więc i tak nic z tego nie będzie, a może ich zmotywujesz tym, że wiesz, ludzie będą pisać, że dawaj, dawaj, dawaj.
No. No.
Czyżby Wersow?
Eee, no na pewno jedna to jest Natsu, Natalia. Ją ja z jednej strony rozumiem, bo ja jestem też jej ostatnią przeciwniczką, więc trochę tak dwie, dwa razy z tą samą osobą.
Bo Wersow nie chce walczyć.
A ona podobno, z tego co słyszałam, boi się, że, że to jej wizerunek może trochę nadszarpnąć i chciałaby chyba, nie wiem czy to jest prawda, chciałaby chyba więcej pieniędzy za walkę ze mną, a, ale ona też ma problem z przeciwniczkami, z tego co słyszałam, więc e, no, włodarze będą się starać, żeby doszło do tej walki, ale to już e, piłka chyba, tak się mówi, piłka w jej polu, tak się mówi? Nie wiem, ale ja też nie naciskam, ja bardziej bym w sumie teraz chciała walkę z tą drugą, tą drugą dziewczyną, którą mam na oku, o niej nie będę mówić, kto to jest. E, ale to już od włodarzy, kogo mi dadzą z tym, z tą osobą zawalczę.
Ale właśnie może jak powiesz, to wiesz, będzie spam w komentarzach, ona się zmotywuje i będziesz, wiesz, miała walkę.
Ale podjudza.
Nie, ja, ja na razie jeszcze nie mówię, na razie jeszcze nie mówię. Będę...
Dobrze, tak ciągnę za język, przepraszam. E, już uciekam od tego tematu. Powiedz mi, dla kogo najbardziej tutaj przyjechałaś? Na jaką walkę najbardziej czekasz?
E, ja ogólnie przyjechałam dla, dla High League. Ja bardzo lubię High League. Jestem tutaj od początku. To jest pierwsza gala, na której nie walczę, więc chętnie zobaczę z boku e, w roli widza. E, walka, która mnie najbardziej ciekawi.
Chyba, chyba main event, bo tam Marcin walczy, um, Alberto też miałam okazję widzieć jak trenuje, bo trenujemy w tym samym klubie z tymi samymi trenerami, więc wydaje mi się, że na main event najbardziej czekam, um, no chyba tak, ale też wiadomo e, Zusia Lil Masti, Don Diego, Denis też, też bardzo ciekawe walki.
Wygląda jakby ją słuchał.
Jedni mówią, że Alberto wygra w pierwszej rundzie, bo jest dużo większy, silniejszy, ma większy zasięg, a drudzy mówią, że Marcin już był w oktagonie, wie jakie to są emocje i z czym to się je, więc tak powiedz, y, nie tak wiesz, że kogoś znasz, czy kogoś lubisz, czy nie lubisz, tylko tak bardziej racjonalnie, kto ma większe szanse?
Mhm. E, moim zdaniem większe szanse ma Alberto, ale wydaje mi się, że walka dojdzie do drugiej, a może nawet trzeciej rundy.
O, czyli nie będzie nokautu w pierwszej rundzie, tylko taka...
Wydaje, wydaje mi się, że nie, wydaje mi się, że nie, ale ale e, ale a, no, warunki fizyczne są po stronie Alberto e, i wydaje mi się, że to będzie miało przewagę w tej walce.
Jak teraz szukasz przeciwnika, przeciwniczki, to czy przygotowujesz się jakoś mentalnie?
Mhm.
Masz jakiegoś psychologa sportowego?
Właśnie zastanawiam się, czy nie powinna mieć, bo mówię, przy tej drugiej walce to mi tam tak na tym zaple- zapleczu psycha siadła. Trenerzy e, Adam i Anzor mówią, że nie, nie potrzebuję tam żadnego psychologa sportowego, że to wszystko w głowie, że oni ze mną pogadają. Więc e, na pewno popracuję nad tym, ale wydaje mi się, że już przy trzeciej walce nie będę miała tej presji tak jak przy drugiej, bo przy drugiej to naprawdę jak ja pierwszą przegrałam z takim narożnikiem, to to mnie naj... to ja to bardzo bolało, z tym się dobra, drugi raz przegrać to już będzie coś znaczyło, więc bardzo mi zależało na tej wygranej. Teraz przy trzeciej wydaje mi się, że będzie już trochę luźniej, więc e, na razie nie myślę o psychologu sportowym, ale zobaczymy jak z biegiem czasu, jak zbliżają, jak to będzie się zbliżać do walki już.
Lil Masti mówiła, że ona ma świetnego psychologa sportowego, to możesz się odezwać, zawsze zapytać, jeżeli wygra, bo ona walczy z Łucję w boksie birmańskim.
Mhm.
Czyli będzie można bić z bańki.
Tak, ale wydaje mi się, że nie będzie żadnych e, uderzeń z głowy. Tak mi się wydaje, że to, że to trochę było tak e, rzucone boks birmański, że to zaciekawi widza, że o, ludzie gadają o tym, że o, mogą być uderzenia głową, ale wydaje mi się, że, że nie, będę zdziwiona, jeśli będzie uderzenie głową. Ale, ale fajnie by było, ja, ciekawe.
Na pewno będą.
Wiesz co, właśnie pytałem i Lil Masti i, i Zusię i okazało się, że one trenują właśnie tą głowę, nie na, y, oczywiście nie sparingę, bo szkoda się uszkodzić, ale że serio, że ten trening na tarczach jest i na worku i na tarczach.
Tak? Mhm. O, no to ja bym chętnie zobaczyła, ale wydaje mi się, że nie będzie. Będę bardzo zdziwiona, jeśli będzie.
Gdybyś miał obstawić, to kto wygra? Lil Masti czy Zusie?
Nie, no, wydaje mi się, że Lil Masti, z Lil Masti ktokolwiek, i każdy miałby moim zdaniem teraz z dziewczyn z Freaku problem. Wydaje mi się, że nikt na ten moment z Lil Masti nie ma, nie ma podjazdu do Lil Masti.
Czyli nie chciała być walki Lil Masti.
Absolutnie nie, absolutnie nie.
A co myślisz o Don Diego? Bo tak w internecie jest walka dobra ze złem, tu jest strażak, tu jest, tu, tu jest y, ulicznik i tak wiesz, tak piszą w komentarzach, proszę mnie nie bić.
Mhm.
I co myślisz właśnie o tym zestawieniu?
Eee, bardzo ciekawa walka. Ja, czy ja jestem za kimś konkretnym? Ja bardzo lubię Denisa. On jest, e, on nie, jest, dodaje e, Ognia do tej całej gali, w sensie jak on jest, oliwi do ognia, tak, on, on właśnie, on jest po prostu ciekawie z nim, więc ja go lubię jako zawodnika, mm, mm, jako człowieka, no nie mi go oceniać, ale na zapleczu zawsze jest bardzo miły dla mnie.
Oliwy do ognia.
Ja bym chciała zobaczyć, on, m, eh, jakbym miała obstawiać, kto wygra w tej walce, wydaje mi się, że Don Diego. Eee, ale chyba, chyba chciałabym bardziej, żeby Denis wygrał, ale Don Diego też, też wydaje się miły, więc nie wiem, ale no chyba za, za Denisem bym była.
Uciekając trochę od freak fightów, jesteś już kilka lat w branży, mówiłaś o tym, że ten świat YouTube'owy jest taki skomplikowany.
Mhm.
Czy jest teraz ktoś z YouTuberów, influencerów, których znasz, znasz, z którymi masz jakiś kontakt?
Mhm.
Jakby masz przyjaciół w tym świecie?
E, w tym świecie ciężko o przyjaciół. Mam, mam e, Agatę, ona jest moją dobrą, dobrą koleżanką, może już przyjaciółką, nie wiem, ale no tak z influencerów to tylko z nią teraz mam kontakt w sumie.
A nazwałabyś się plotkarą, czy nie?
E, i kogo?
Czy ty byś się nazwała sama siebie plotkarą, że mówisz o innych, takie rzeczy, czy nie?
Siebie? E, z Agatą tak. Jak jesteśmy razem, tak, tak, plotkujemy.
Z Agatą, tak?
Mo- mm, ale to są takie babskie plotki, Jeny, co, które dwie koleżanki nie plotkują, e, więc to nie, to nie jest tak, że o, twój ta, bla, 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 nie, to jest takie, o kurde, widziałaś to, o matko, ale co ona, bla, bla, bla. Takie, takie babskie plotki, no ale na, na, razem jak jesteśmy, to bym nazwała się plotka.
E, To może jakiś taki wspólny content taki na żywo, że właśnie jakieś takie ploteczki, bo teraz widziałem, że e, e, Wardęga nagrywa z Fagatą takie live produkują.
Tak, no, no, ja to...
Będziemy y, niedługo się żegnać, ale nie tutaj, tylko jeszcze tak między nami i chciałbym, żebyś zaprosiła swoich odbiorców, swoich widzów, bo ja już to robiłem kilka razy, do kupna.
Czemu moje kolana tak dziwnie wyglądają?
No, ładnie wyglądają, normalnie wyglądają.
Normalnie wyglądają.
Zaprosiłabyś może swoich widzów do kupna pay-per-view? Tam jest kamera.
Dobrze. Hi guys, it's me Lexy. Nie wiem, w którą kamerę się patrzy, bo to są trzy. O dobra, pan mi tam macha. A zapraszam was do kupna pay-per-view. Zaraz jest High League. Na moim Insta Story jest link. Możecie kliknąć z tego linku, kupić. Najlepszy link, najlepsza jakość, ale nie mówcie tego nikomu. I love you guys so much. Let's go High League.
E, Tak, tak, kupujcie, bo tutaj będzie tylko jedna walka, a kupujcie jak najszybciej, E, dlatego też, że będzie w pay-per-view Hate Room, gdzie będzie Nitro, Jasiu oraz Take Fun.